W minioną sobotę w gminie Boniewo odbyła się wyjątkowa uroczystość, na którą złożyło się nadanie gimnazjum imienia Obrońców Ziemi Kujawskiej i promocja książki świętej pamięci księdza Jarosława Włodarza pod tytułem Bitwa pod Szczytnem. Ceremonię rozpoczęła msza święta, potem korowód na czele z orkiestrą przemaszerował na cmentarz, gdzie złożono kwiaty przy pomniku poległych.
Będzie wyrazem naszej szczególnej pamięci o nich.
Dzisiaj promocja książki Jarosława Włodarza to jest żywa historia tego terenu, tych ludzi. Są tam opisy, jak przebiegały wydarzenia 11-12 września 1939 roku, kiedy to wojska polskie zatrzymały na moment na wzgórzach tu ziemi boniewskiej, nieopodal, niedaleko Szczytna, wojska niemieckie. Niestety rozkazy przyszły z góry i wojska nasze musiały dalej się cofać w kierunku Płocka i dalej Warszawy. Natomiast mnóstwo, dużo ich zginęło. 121 jest pochowanych na cmentarzu. Przed chwilą przeszliśmy tam, złożyliśmy wiązanki kwiatów, zaczęliśmy mszą świętą, gdzie modliliśmy się o tych, którzy zginęli, ale także o tych, a szczególnie o tym jednym, Jarosławie, księdzu świętej pamięci Jarosławie Włodarzu, który tą całą historię wydobył od zapomnienia, uratował ją, spisał, a nam udało się właśnie w tym czasie wydać to jego wielkie dzieło i dzisiaj będzie promocja.
Drugim, równie ważnym jak promocja książki elementem sobotnich uroczystości było nadanie imienia Obrońców Ziemi Kujawskiej miejscowemu gimnazjum i przekazanie szkole nowego sztandaru. O wyborze takiego imienia zdecydowała w dużej mierze właśnie bogata historia regionu.
Przebywanie tutaj wśród takich osób jak świętej pamięci Jarosław Włodarz wcześniej, mieliśmy tutaj takiego wieloletniego też komendanta, prezesa kombatantów, pana Jana Wypijewskiego, też już świętej pamięci. I właśnie w takich różnych rozmowach z tymi ludźmi, ale także z wieloma innymi i starszymi, i młodszymi, ze środowiskami nauczycielskimi i z rodzicami, uzmysłowiliśmy sobie, że musimy nadać naszej szkole imię, ale imię, żeby było takie, które by nikogo nie dzieliło, żeby w tej naszej małej społeczności to nas łączyło. Obrońcy ziemi kujawskiej łączą nas tu wszyscy, wszystkich, dlatego że dzisiaj my z tej ziemi korzystamy, na niej żyjemy, a oni o nią walczyli i dla niej ginęli. I oni są z wielu naszych rodzin, bliższych i dalszych, i są jedną wielką rodziną.
Wyjątkowość tej chwili docenili wszyscy zgromadzeni na Boniewskiej Hali Sportowej goście.
Ja osobiście, władze w ogóle gminy, bardzo się cieszymy, że do takiej uroczystości doszło. Dzisiejsza uroczystość jest naprawdę wielką uroczystością, ważną dla naszego środowiska.
Po pierwsze to jest nadane imię szkole i sztandar, a druga sprawa to właśnie promocja książki napisanej przez księdza Włodarza o naszej historii.
Radny Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego Stanisław Pawlak podkreślił, że pamięć o historii regionu, z którego się wywodzimy, jest tak samo ważna jak dbanie o bieżące i przyszłe sprawy.
Jest to gmina, która może być przykładem dla innych. Gmina, która się rozwija mimo bardzo trudnych warunków finansowych. Jako radny z tego terenu, bo urodziłem się przecież w Lubominie, to chcę powiedzieć, że udział województwa w tym, co się dzieje w Boniewie, jest znaczący. Chociażby w tej pięknej hali, w której aktualnie stoimy i możemy porozmawiać, która była parę miesięcy temu oddawana do użytku. Ale szereg innych przedsięwzięć typu drogi, w tym droga powiatowa, przy której także ta hala się znajduje. I dzisiaj mówimy także o historii, nie tylko o tym, co trzeba zrobić na przyszłość, ale docenić tych, którzy walczyli o to, żeby ta teraźniejszość była w takim kształcie, w jakim jest. Między innymi upamiętnienie ofiar II wojny światowej, w tym także nadanie imienia gimnazjum tu w Boniewie właśnie obrońców Kujaw, świadczy o tym, że oprócz tej pracy codziennej, trudnej, która jest organizowana przez wójta i radnych w imieniu wszystkich mieszkańców i z ich udziałem, myśli się także o tym, żeby mówić i pamiętać o tych, którzy byli przed nami.
Uroczystość uświetnili żołnierze z Pułku Inżynieryjnego w Inowrocławiu. Nie mogło także zabraknąć weteranów wojennych. Wśród nich był Tadeusz Dębek, prezes Koła Kombatantów w Boniewie.
Dla mnie to jest wielka uroczystość, to jest 75. rocznica wyzwolenia spod okupacji, proszę panią. I to jest bardzo dzień uroczysty dla mnie, bo ja brałem udział w II wojnie światowej, przeszedłem Wał Pomorski, Kołobrzeg, forsowanie Odry i Nysy, Berlin. W Berlinie zakończyliśmy walki. Ale jeszcze jedno, proszę panią. Jest taka sprawa, że my kombatanci teraz, no jesteśmy troszeczkę jak piąte woze koło uwozu. A dlaczego? Dlatego, że tak. Proszę panią, pozbawiono nas praw.
Mniej doniosła, ale nie mniej ważna impreza odbyła się w niedzielę w Rakutowie w gminie Kowal. Za kwotę niemal 400 tysięcy złotych z dużym wsparciem środków zewnętrznych przekształcono remizę strażacką w świetlicę wiejską.
Skorzystaliśmy z tych pieniędzy, ale dlatego, że dla wszystkich. Zawsze każda jednostka, jeżeli jest OSP, szczyci się tym, co posiada. Wydaje mi się, że w tej chwili nie powinniśmy dzielić wsi na straż, KGW, Radę Sołecką. Wieś to monolit. I scalamy, chcemy, żeby taki przykład był. Zrobiliśmy już podobnie w Grabkowie. Życie ożyło, bo tak każda organizacja gdzieś tam sama w kąciku siedziała. Myślę, że to są małżonkowie. Razem współpracują na wsi. Niech razem się również zabawią. Nie służyć to będzie oczywiście do jakiejś tam zabawy takiej, no, w pełnym tego słowa znaczeniu, ale mam nadzieję, że wszystkie imprezy wiejskie, gminne mogą się tu odbywać. Przecież tu jest, drodzy Państwo, również klimatyzacja w tym obiekcie, tu jest centralne ogrzewanie. Także myślę, że pod każdym względem jest doposażona kuchnia. Mają mieszkańcy tej wioski, tej gminy trzeba powiedzieć, wszystko, co im do życia potrzebne. A same jako kobietki to najlepiej widzicie, czy waszym okiem można się pochwalić, że jest ładnie zrobione, bo mnie, facetowi, wydaje się, że jest to ładnie, a pomysł w ogóle tego obiektu w takim wydaniu to między innymi był naszej pracownicy, Anety Kwarcińskiej, która zajmuje się promocją gminy. Ona jak gdyby dobrała ten taki pierwszy etap, co powinno być, i później razem z projektantem zaplanowano, zaprojektowano, że no myślę, że cały obiekcik dla dorosłych, no i to zaplecze, jak widzicie Państwo, i dla dzieci, i dla tych, którzy w niedzielę chcą przyjść, zrobić sobie grilla, wypić nawet tutaj kawę, czy herbatę, czy tradycyjne piwo. Jak najbardziej umożliwiamy. No, pod okiem rodziców również będą się bawiły dzieci.
Proboszcz kowalskiej parafii najpierw poświęcił świetlicę, a potem wraz z wójtem, strażakami oraz przedstawicielkami kół gospodyń wiejskich dokonał symbolicznego przecięcia wstęgi. Obecny na uroczystości radny powiatu włocławskiego Marek Jaskulski przypomniał bogatą historię obiektu.
Ten obiekt ma dużą, chlubną historię. Powstał w okresie Polski przedwojennej w dwudziestoleciu międzywojennym i pragnę wspomnieć, że w Rakutowie i okolicach w tym okresie często niedocenianych, pomijanych, w krzywym zwierciadle przedstawianych, tu w Rakutowie i w okolicy bardzo dużo dobrego się działo. Powstało wiele szkół, powstała droga, powstał ten obiekt z dobrowolnych składek mieszkańców. Byli ludzie autentyczni społecznicy, którzy założyli w 22 roku straż.
Pomnażali ten majątek, dbali o oświatę. W okolicy powstało wówczas wiele szkół. Ten obiekt w opinii wielu ludzi, którzy pamiętają te czasy, był jednym z najwspanialszych w ramach ówczesnego powiatu włocławskiego. Dzisiejszy dzień wraca należnemu miejscu.
Na niedzielnej imprezie zjawili się sami mieszkańcy, którzy z niecierpliwością czekali na oddanie świetlicy do użytku. Po części oficjalnej przyszedł czas na biesiadę. Przygotowano pyszne potrawy, koło gospodyń wiejskich serwowało ciasta i chleb ze smalcem. Wszystkim zgromadzonym czas umilała, jak na wiejski lokal przystało, ludowa kapela z Podkowala. Od teraz ze zmodernizowanego obiektu będą mogli korzystać wszyscy przedstawiciele lokalnej społeczności, chcący spędzić czas w ładnym miejscu. W Chełmicy został oddany do użytku nowy chodnik w rejonie Grobli przy jeziorze. Inwestycje sfinansowały wspólnie powiat włocławski oraz samorząd gminy Fabianki.
Za 170 tysięcy złotych środków finansowych wspólnych z gminą Fabianki powstał piękny odcinek chodnika, bezpiecznego chodnika na grobli przy jeziorze w miejscowości Chełmica. Tak się stało, że były to potrzeby społecznej, lokalnej społeczności, ponieważ niedaleko stąd mieści się kościół i powiedzmy sobie szczerze, ze względu na stare oświetlenie tutaj na tym ciągu, na tej grobli i stary chodnik, brak pobocza, stare bariery ochronne, które tutaj były, no, było tutaj niebezpiecznie. I po zainwestowaniu tych środków, no, widać efekt, że jest inaczej, jest bezpiecznie, jest lepiej i mieszkańcy są z tego bardzo zadowoleni. W finansowaniu tej inwestycji brał udział wójt gminy, znaczy gmina Fabianki, która przeznaczyła 60 tysięcy złotych na tą inwestycję. Pozostałe środki to są nasze, a w roku ubiegłym wykonaliśmy pierwszy etap tego chodnika, który właśnie zaczynał się od strony kościoła w tym kierunku. Teraz stanowi to dużą, jedną całość i będzie to służyło lokalnej społeczności.
Bardzo się cieszę, że po wielu, wielu latach i wielu staraniach udało się zbudować tutaj ten odcinek tego chodnika wraz z tymi barierami, które na tym odcinku były bardzo niebezpieczne. Ten kawałek drogi był bardzo niebezpieczny i w tej kadencji po prostu rozmawialiśmy ze starostwem i udało się wybudować ten chodnik. Myślę, że jest to inwestycja bardzo przydatna dla mieszkańców tutaj, którzy w tą stronę będą tym chodnikiem chodzić.
Ta droga, jak się okazuje, jest takim miejscem, gdzie bardzo wielu ludzi korzysta i z przyjazdu do kościoła, i na cmentarz, i bezpieczeństwo, które tutaj zostało w tym momencie tak bardzo podniesione wysoko, ono będzie owocowało i skutkowało, już tak powiem humorystycznie, także i większą ilością osób, które bezpiecznie będą przechodziły i do kościoła, i na cmentarz. A powiem tak od siebie, jako użytkownik, od tego czasu, jak pojawiła się ta wspaniała tutaj bezpieczna droga, często i chętnie chodzę tędy, czując się bezpiecznym na spacer, korzystając z tej. Także wyrażam wdzięczność i pomysłodawcom, i wykonawcom, i władzom samorządowym, i powiatowym za ten piękny gest.
Czy z drogi korzystam często? Najczęściej jeżdżę jednak samochodem. Natomiast teraz, jeżeli jest zrobione, myślę, że częściej będę korzystał i jeździł rowerem.
Jesteśmy na drodze w gminie Fabianki. Jest to pięknie wykonana sprawa. Jesteśmy na kolejnej inwestycji i to, co tutaj rozmawiałem wcześniej, bo tak się dzisiaj utarło, że się mówi tak, przed wyborami się oddaje. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że to jest około 70 km w tym roku wykonaliśmy. Patrzę tutaj na to wykonawstwo, na ten ruch, który jest na tej drodze i tu najważniejsze jest bezpieczeństwo. Rozmawiałem przed chwilą z księdzem dziekanem, który rzeczywiście też ma ogromną satysfakcję, że rozmawiając ze swoimi mieszkańcami tej parafii twierdzi, że ten chodnik był bardzo potrzebny. Sądzę, że mieszkańcy z tego będą zadowoleni, ale tu zadowolenie jeszcze jest może mniej ważne. Najważniejsze jest poprawa bezpieczeństwa. I oby takie inwestycje, takie remonty, takie wykonywanie chodników służyło mieszkańcom i żeby to bezpieczeństwo było zachowane. Ja zapewniam, że to nie jest ostatnie odcinki, które oddajemy. Będziemy jeszcze oddawać w przyszłym roku. Już myślimy o przyszłym roku. W tym momencie pojechały 6 wniosków do Bydgoszczy na przebudowę kolejnych dróg lokalnych. Sądzę, że będą kolejne efekty, może w innych miejscowościach, ale droga to jest okno na świat i niech tych dróg powstaje w naszym powiacie jak najwięcej.